Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają. A w dzisiejszym odcinku omówimy rzecz bardzo ważną, czyli jak dobrać buty do koszykówki, żeby były odpowiednie dla Was. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie subskrybować kanał, za co będę mega wdzięczny. Będzie się tu pojawiać dużo więcej takich fajnych materiałów, które pomogą Wam po prostu w życiu i w grze w koszykówkę. Oraz pamiętajcie polubić ten film, za co będę mega wdzięczny, bo uważam, że dzięki niemu wielu młodych prospektów koszykówki nie będzie marnować pieniążków swoich bądź rodziców na po prostu słabe i niedobre dla nich buty. Pierwszą i najważniejszą kwestią, jeśli chodzi o dobór buta, jest nie słuchać kolegów. Tak, moi drodzy, największym błędem, jaki możecie zrobić, jest to, że jesteście zawodnikiem drużyny U11, U12 czy jeszcze młodszych drużyn i wasz kolega jakiejś drużyny kupił sobie jakieś buty, jest waszym najlepszym kolegą i mówi, że są dobre. No, nie ma to znaczenia niestety, moi drodzy. Wasz kolega może mieć inaczej zbudowaną stopę, do czego zaraz przejdziemy, niż wy, może być innych warunków fizycznych niż wy i po prostu te buty nie będą odpowiednie i może nie mieć porównania z dobrymi butami, bo kupił przeciętne, wydał za nie dużo pieniążków, a i tak będzie je chwalił pod niebiosa. A teraz to, co powiedziałem przed chwilą, czyli nie są dla waszej stopy. Najważniejszym czynnikiem, jaki uwzględniamy podczas wyboru butów, jest kształt waszej stopy. Ponieważ innych butów będziecie potrzebować, jeśli macie szeroką stopę i płaskostopie. Innych butów będziecie potrzebować, kiedy macie wysokie podbicie stopy. Innych butów będziecie potrzebować, kiedy wasza stopa jest długa i chuda jak kij hokejowy. Niestety, nie każde buty są dla każdego. Weźmy tutaj za przykład. Są to PG4. But bardzo, bardzo dobry. Ale przez to, że zamyka się tutaj, jest skarpetą, but niedobry dla osób z wysokim podbiciem stopy, czyli z wysoką stopą oraz szeroką stopą. No nie dla każdego, ale dla ludzi z przeciętną stopą idealny, bardzo dobry bucik. LeBron 20. Uważam, że topka butów w tym momencie na rynku. Ale czy jest dla każdego? No nie, nie dla każdego. Są osoby, które będzie tutaj uwierać po bokach. W szczególności osoby z szerszymi stopami na nie narzekają. Z wysokim podbiciem? Luzik, ale z szerszą stopą nie do końca. Więc no nie można brać tego, że ja mówię, że jakiś but jest najlepszy w tym momencie na rynku, za gwarant tego, że będzie dla Was idealny.
Macie tutaj sekcję komentarzy. Ja na każdy komentarz odpowiadam. Nigdy nie zdarzyło się, żebym nie odpowiedział na jakiś komentarz. W opisie mamy Discorda, na którego też zapraszam i tam też czy ja, czy ktoś Wam doradzi, bo jest tam już naprawdę sporo osób, które super ogarniają temat i nie jest tak tylko, że jest tam moja opinia, ale jest wiele opinii i nie zawsze się ze sobą zgadzamy, ale szanujemy konstruktywną dyskusję. Kolejną zmienną, na którą należy patrzeć, jest to, w jaki sposób poruszasz się po boisku. I serio się poruszasz, a nie jaka jest twoja wyimaginowana opinia o tym, jak grasz. Ponieważ większość ludzi pisze, że jest mega szybkim, zwinnym zawodnikiem, a trochę jeżdżę po meczach U11, U12 i mega szybkich, zwinnych zawodników jest zazwyczaj do policzenia na palcach ręki w każdej drużynie, więc no nie jest tak do końca. Musicie brać na poważnie swoje umiejętności i swoje warunki fizyczne. Oczywiście, nie tylko szybkość się liczy, liczy się też na przykład wasza waga. Im jesteś cięższym zawodnikiem, tym prawdopodobnie będziesz potrzebował większej ilości amortyzacji. Niestety, co za tym idzie, im więcej amortyzacji, tym mniej but jest responsywny. Czyli dla prostego wyjaśnienia, jeśli chcecie skakać jak najwyżej, to chcecie, żeby but był jak najbardziej responsywny, ponieważ im więcej energii zbierze, tym więcej odda. A im jest lepsza amortyzacja, to więcej tej energii wytłumi po prostu przy lądowaniu. No i nie wybijecie się aż tak wysoko, jakbyście mogli. Oczywiście nie są to różnice wielkie, ale jednak są. Kolejną zmienną, oczywiście ja uważam, że nie aż tak istotną, ale jest też waga buta. Ponieważ uważam, że jeśli zawodnik waży 50 kg, to dla niego różnica w bucie między 350 a 750 gram będzie bardzo duża, bo to jest 400 gram na stopie. Ale jeśli zawodnik waży 120 kg, no to te zmienne są już mniej istotne niestety. I często zawsze radzę takim zawodnikom, zamiast przejmować się wagą buta, to zrzucić parę kilo. No niestety, tak jest. Ja tak uważam, to moja opinia. I ostatnią, najważniejszą zmienną jest to, że nigdy nie szukajcie butów na waszą pozycję, bo coś takiego nie istnieje. Nie istnieją buty dla rozgrywających, centrów, silnych skrzydłowych, rzucających obrońców. Nie ma czegoś takiego. W dzisiejszych czasach pooglądajcie sobie NBA, każdy musi umieć wszystko. Najlepiej jakby każdy umiał wszystko. I rzucał, i skakał, i podawał. Wtedy jest kompletnym zawodnikiem. Dobra, z mojej strony to już wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, szukacie butów dla siebie, piszcie w sekcji komentarzy, bądź wbijajcie na Discorda, link macie w opisie. Nara!